Siemanko, dziś zapraszam na krótki filmik. W końcu mam roślinę, o której marzyłem już od dłuższego czasu, czyli XyrisSpRed. Nie kupowałem ją wcześniej, dlatego że cena była zaporowa. No powiedzmy sobie szczerze, 300 zł za jedną roślinę to dosyć dużo, ale <clears throat> nadarzyła mi się okazja kupić tą roślinę za stówkę, więc zagościła w moim zbiorniku. Mam nadzieję, że będzie rosła, bo prawda, 100 zł to też nie w kij dmuchał. No ale zawsze lepiej dać 100 zł niż 300. Roślina bardzo mi się podoba. Myślałem, że jest trochę mniejsza i będzie raczej na pierwszy plan, ale tu widzę, że pewnie jak ktoś ma akwarium 300 litrów, to może by się nadawała na pierwszy plan, ale tutaj u mnie wylądowała na drugim planie. No i zobaczymy, jak będzie rosła. Na internecie nie ma zbyt wielu informacji o tej roślinie, jak ją prowadzić, natomiast można przeczytać, że jest to roślina wytrzymała i że potrzebuje dość dużej ilości światła, żeby się wybarwiać na czerwony kolor. Przy mniejszej ilości światła jest bardziej zielona. Troszkę tam popytałem od kolesia, od którego kupiłem tą roślinę, jak ją prowadzić, to tam podpowiedział, że no, lubi dobre nawożenie CO2 i dużo światła i że jak ma to dostarczone, to powinna ładnie rosnąć, więc zobaczymy, co będzie. Ja tam dobrej myśli jestem. Tak a propos światła, dostałem w końcu sterownik, bo mi się tu zepsuł. A wyszło mi to nawet na dobre, bo w tym sterowniku do Chihirosa WRGB 2 Slim 60 cm. W tym nowym sterowniku można zobaczyć, ile wat lampa świeci, jak sobie ją ustawimy. No i akurat świecę od paru dni na ustawieniach czerwony kolor 60, niebieski 50 i 30 zielony i to mi daje 22 waty, więc lampa świeci na połowę mocy, a jak widzicie, fotosynteza zapierdziela, więc <clears throat> lampa daje ostro do pieca. Puściłem ją sobie na chwilę wczoraj na 100%, to kuźwa normalnie woda gazowana w akwarium i od razu było widać, że na full tu świecić nie można, bo to naprawdę za dużo światła by było. Co poza tym, wymieniłem trawnik z tego względu, że jak miałem te problemy dwa miesiące temu, Jak mi te rośliny gniły, gubiły liście, to tak samo oberwał trawnik Eleocharis Mini. Wszystkie korzenie z białych zrobiły się takie żółto-brązowe albo już totalnie brązowe. I mimo że trawnik coś tam rósł, to jednak codziennie kilka, kilkanaście listków z tego trawnika mi wypadało, no i te korzenie, tych nowych korzeni białych było bardzo mało, dlatego stwierdziłem, że sobie kupię nowe Eleocharis Mini, ale tak sobie pomyślałem, że skoro mam Eleocharis Mini w kostce 20 litrów, a w 25 litrach mam Monte Carlo, no to czemu nie wprowadzić tu jakiejś nowej rośliny trawnikowej, tak żebym miał trzy rodzaje różne, więc padło na małego Heńka, także wczoraj kupiłem dwa opakowania małego Heńka. Akurat tak się złożyło, że było dwóch różnych producentów, więc tutaj no, będzie widać. Więc tutaj mamy małego Heńka firmy Aqua Art, natomiast resztę mamy z Tropiki. Po otworzeniu opakowań coś okazało, że jedyna różnica, jaką zauważyłem, to to, że właśnie z tej strony roślinki z Aqua Art, oczywiście z in vitro, mają korzenie i to nawet dosyć dużo, natomiast z Tropiki nie. Nie wiem, czy one po prostu tak w AquaArcie długo leżały, że już puściły korzenie, czy nie, no ale faktem jest, że te korzenie miały. No i zobaczmy, jak to będzie szło. Dwutlenku węgla tu jest sporo, więc nawet za dużo, szczerze mówiąc. Tak się złożyło, że przeszedłem, jeżeli chodzi o potas, przeszedłem z KH Buildera, czyli z węglanu potasu na siarczan potasu i mam trochę problemy z dwutlenkiem węgla, z poziomem, a mianowicie, <laughs> mimo że podaję tyle samo, no to ostatnio ryby miały przyduchę i dwie się odfajkowały, dwie brzanki. Więc teraz kombinuję z tym dwutlenkiem węgla, jak tu go ustawić. Co poza tym? Poza tym trochę mi pyli, nie wiem czemu. Nie chce mi iść ta Ludwigia White. Jedna to jest przycięta, ta większa tutaj przycięta to jest 25 litrów, natomiast te to są emersiaki, a i tak jakoś nie za bardzo chcą iść. Jedna tam wypuściła, o tutaj Wypuściła nową łodyżkę, więc może coś z tego będzie. Oczywiście tradycyjnie problemy z wybarwieniem rotali Chra i rotali Blood Red i tak się zastanawiam, czy w ogóle uda mi się to osiągnąć na podłożu jałowym. Nie wiem, jakoś na podłożach aktywnych zawsze mi się udawało wybarwiać te rotale. Na podłożach aktywnych w żadnym z trzech akwariów nie udaje mi się tej rośliny wybarwić. Nie wiem o co chodzi. <clears throat> Leję tutaj Intermax chelatem ustawionym na pół ppm tygodniowo żelaza. Stosunek między żelazem a manganem jest mniej więcej tak 5,5 do 1, więc powinno to wszystko wchodzić, a jednak coś tu nie idzie z tym wybarwieniem roślin. No nie wiem, no za mało światła to tu raczej nie ma, no. Nie wydaje mi się, żeby to była wina światła. Bardziej właśnie bym już tutaj obstawiał mikro, nie wiem. Może przejdę na Qualdropa na jakiś czas, bo z tego co pamiętam na Qualdropie bardzo dobrze mi się rośliny wybarwiały. Może czas wrócić, że tak powiem, do korzeni. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o akwarium. Natomiast jeszcze tak na chwilkę chciałem Wam pokazać akwarium 25 litrów. Natomiast tak wygląda akwarium 25 litrów. Tu jak widać rotala Blood Red też się nie wybarwia, a oświaty jest mnóstwo. Natomiast <laughs> chciałem Wam pokazać, jak tu rośnie Alternanthera Reineckii Mini. No jak to jest mini, to ja dziękuję bardzo. Natomiast tak akwarium prezentuje się z przodu. No i co? Trzeba będzie robić przycinkę i trzeba przyciąć Monte Carlo. Monte Carlo mi się zaczyna odtąd, więc no grubo tego jest. Tak z 6 cm albo 7, nawet 8. No ale wszystko ładnie rośnie, bez zgonów, aby tak dalej. Nawet coś tam rośnie Ludwiga White. Także jeżeli chodzi o dzisiaj, to dzięki za obejrzenie i zapraszam na live Obera na dzisiaj. Jutro chyba Przemek będzie robił, a w niedzielę zapraszam na live'a do mnie. Dzięki, cześć.